Ta współpraca rozwali system. Dzisiaj powiem wam, dlaczego w jednym z najbliższych update'ów możemy spodziewać się wielkiej współpracy Brawl Stars z Pokemonami. Jest to ostatnio mega głośny temat, który naprawdę ma szansę, żeby się sprawdzić, a dlaczego, to powiem wam dzisiaj. Pokażę wam też, jak ta współpraca mogłaby dokładnie wyglądać, bo mam kilka przygotowanych naprawdę ciekawych rzeczy z tym związanych, czyli między innymi nowych zadymiarzy z tej współpracy, którzy mogliby wbić, oczywiście też nowe skiny, ale też nowy rodzaj star dropów, czy nawet specjalnych boksów pokemonowych i wiele innych ciekawych rzeczy. Oglądajcie do końca, żeby nic nie przegapić. Umówmy się, że każdy, kto cieszy się, że nie ma już Baza Astrala w Brawl Stars, zostawia teraz łapkę w górę, bo dzisiaj Buzz Astral został usunięty, więc świętujemy, w końcu nie będzie nas wkurzał podczas giereczek i łapkujemy, widzowie. A ja tak tylko wam powiem, że do nowego Brawl Talka, czyli nowej aktualizacji w Brawl Stars już coraz bliżej, dlatego warto subskrybować mój kanał, bo ja będę o wszystkich nowościach najszybciej was informował. I jak jeszcze nie masz subika, naprawdę polecam zasubskrybować, żeby być z wszystkim na bieżąco, bo teraz na dniach będziemy wrzucać naprawdę mnóstwo ciekawych odcinków związanych z nowym Brawl Talkiem i będziecie mogli się z nich wiele nowości dowiedzieć. Zacznijmy sobie od ważnego pytania, skąd w ogóle są poszlaki, że może być współpraca Brawl Stars z Pokemonami? No, zacznijmy od tego, że już ponad rok temu w lutym, no równy rok temu tak naprawdę, na oficjalnego Twittera twórców Brawl Stars była wrzucona taka oto grafika, taki oto specjalny post, w którym to po prostu dali takie zdjęcie Bibi, ale nie o tym. Jak widzicie, ta Bibi ma specjalną koszulkę Teamu R. Team R to jest team z Pokemonów. Kto oglądał Pokemony, kto grał w Pokemony, to na pewno wie, o co z tym chodzi. Oprócz tego odbiła ona swoją pałką Pokebola, czyli specjalną kulę, specjalną taką piłeczkę właśnie z Pokemonów, z której wykluwały się poksy, co nie? W której łapało się Pokemony. No i to jest identyczny Pokeball, więc to już są dwa takie mocne, ale to bardzo mocne nawiązania do Pokemonów, co nie? Na tym obrazku jeszcze między innymi mieliśmy megaboxy, co już było bardzo ciekawe. No ale to było w sumie rok temu, więc no nic dziwnego. Warto dodać, że Frank wspominał, że w tym roku będziemy jeszcze mieli dwie wielkie współprace. Dwie naprawdę fajne współprace, które będą wchodziły w dwóch update'ach w tym roku. No i właśnie jedna z tych współpracy to może być współpraca z Pokemonami. To jest ta główna poszlaka, przez którą ludzie myślą, że no taka współpraca będzie i że do niej dojdzie, ale są też inne rzeczy, które dają nam taką nadzieję, ponieważ patrzcie, ile jest nawiązań i podobieństw już teraz w Brawl Stars z Pokemonami. Między innymi postacie zadymiarze. Patrzcie, mamy Gina, mamy Spike'a i mamy Pana P, którzy mają swoich odpowiedników i bardzo podobne postacie w Pokemonach. To są postacie z Pokemonów, zwłaszcza ten do Spike'a, kaktusik jest mega, ale to mega podobny. No i to już jest takie też mocne nawiązanie. Oprócz tego jest więcej takich podobieństw, między innymi ten do Bo, patrzcie, nawet Kruk ma bardzo podobnego ziomala i Żuk Mek ma też żuka. No dobra, ten Żuk Mek trochę naciągany, ale Kruk i Bo, przyznajcie, że są bardzo, ale to bardzo podobni. I mamy jeszcze, proszę państwa, Sandy Koya, czyli tą taką koalę, no jest praktycznie identyczna. Mamy oczywiście Leona naszego, też jest jakiś kameleon w Pokemonach.
No i bardzo podobny misiek do Nity, co nie? Taki mały. Też tutaj idealnie pasuje moim zdaniem i takich nawiązań pewnie byłoby dużo więcej, podobnych postaci, skinów do tych, co są w Pokemonach też na pewno byśmy mogli więcej znaleźć, ale no na razie tyle wam ich pokażę. Bo teraz przejdziemy sobie do ciekawszych rzeczy, ale zanim to, pamiętajcie, że już za dwa dni wychodzi nowy sezon karnetu trzydziesty piąty i każda osoba, która zakupi go z moim kodzikiem torii wpisanym w sklepie Brawl Stars, czyli właśnie wbijacie sobie do sklepu i wpisujecie kodzik torii, no i jak zakupicie ten karnet nowy, co wyjdzie za dwa dni z moim kodem, to oczywiście będziecie pozdrowieni na moim odcinku, ale oprócz tego jedna, dwie lub nawet trzy losowe osoby, które kupią karnet z moim kodem, zgarną ode mnie losową figurkę zadymiarza z Brawl Stars. A w sumie to nie losową, bo będziecie mogli napisać mi, jaką figurkę najbardziej byście chcieli, na przykład Spike'a, no to dam wam Spike'a. I na tego maila wysyłajcie nagrania lub screeny, jak kupujecie mój karnecik, no i w tym mailu, gdzie to wyślecie, dopiszcie jeszcze, jaką figurkę byście chcieli. No ale dobra, my wracamy do rzeczy, do tematu Pokemonów w Brawl Stars. No i patrzcie, jakie mogłoby być wtedy logo. Gdyby Pokemony wleciały do Brawla, no to logo mogłoby wyglądać właśnie tak. Jak widzicie, głównym aspektem jest tutaj Pikachu, ale są w tej czaszce Brawl Starsowej, co idealnie pasuje. No i przyznajcie, że wygląda to tak naprawdę naturalnie, tak jakby takie logo mogło się prezentować. Mi się podoba, ocencie je w komentarzu w skali od jeden do dziesięciu. Będę starał się przypinać serducha kilku osobom. No i jak nowe logo mamy już pokazane, to czas na nowego zadymiarza i jednego mega nowego, mocnego skina. Ym, ponieważ jeśli chodzi o nowego zadymiarza, to wyświetlam wam go na tej grafice. Badass Sceptile. Ym, tylko to jest przedstawione jako chromatyk, bo ta grafika była tworzona już jakiś czas temu. E, aczkolwiek no oczywiście teraz miałby inną rzadkość, bo już chromatyków nie ma, ale to jest też taki jeden z Pokemonów. E, no i byłby takim smokiem wielkim, ogromnym. No i przyznajcie, że wygląda naprawdę kozacko, chociaż może to jest dinozaur, a nie smok, nie wiem, nawet nieważne. Ym, bardziej chyba dinozaur w sumie, ale generalnie naprawdę jest mocny i byłby to taki pierwszy zadymiarz w tym stylu, w takim stylu smoka. E, naprawdę moim zdaniem oddaje. Obok mamy jeszcze skinka Rocket Bibi, czyli właśnie w tej koszulce Team R, a bardziej w bluzie, w której była przedstawiona na grafice. Miałaby też takie różowe włosy i myślę, że ten skinek sam sobie prezentowałby się fajnie. E, nawet jest też przyczepiony taki pokeball, wisiorek do jej pałki tutaj, jak widzicie, e, więc naprawdę spoko się to prezentuje, ale oprócz tego mamy tutaj też tego Badassa Sceptile, nowego zadymiarza przedstawionego z innej perspektywy. Jak już typowo jest w lobby, sobie stoi. No i musicie przyznać, że już sama ta jego postura robi wrażenie i na pewno fajnie by się nim mocno grało. I propos grania, jest tutaj nawet screen podczas gry, jak on by wyglądał. Patrzcie, jaki ma ogon kozacki. No i jego ulcik też byłby ciekawy, bo rzucałby właśnie takim liściastym czymś. Ale niestety dokładnego filmiku nie mam, jakby to mogło wyglądać, ale naprawdę zapowiada się ten zadymiarz bardzo ciekawie i chciałbym, żeby wszedł. Tak jak mowa była już o nowych zadymiarzach, o nowych skinach, to może teraz przejdźmy do nowego Star Dropa albo nowej skrzynki, no po prostu nowej rzeczy do otwierania, bo no w tym update'cie z Pokemonów też takie coś musiałoby być. I tym razem byłby to specjalny Pokeball. Tutaj macie Pokebola przedstawionego w wersji Master, czyli byłby to najlepszy. Otwierałoby się je bardzo podobnie do prezentów, tak jak mamy tutaj na przykład prezenty, no i wiecie, je sobie zdrapujemy i są coraz to lepsze.
No to bardzo podobnie byłoby z tymi Pokebolami, tylko je byśmy nie zdrapywali, tylko normalnie byśmy klikali jak w Star Dropach, ale po prostu ich rzadkość by się powiększała. Zaczynałaby się od najsłabszych, od rzadkich i mogłaby przejść do najlepszych, czyli do masterów. No i w tych Pokebolach mielibyśmy jakieś specjalne kosmetyki związane z Pokemonami, albo skiny, albo nawet dałoby się trafić nowego zadymiarza pokemonowego w nich, albo oprócz tego jakieś emotki, spraye, byłyby też tam do trafienia gemy, błyskotki. Myślę, że byłoby to naprawdę ciekawe i no każdy chciałby takiego Pokebola do otwierania. Ja na przykład bardzo bym chciał, ale na razie pokazałem wam tylko jednego nowego zadymiarza z Pokemonów, jakby mógł wyglądać, a tu mam więcej propozycji. Patrzcie, to jest specjalna grafika przygotowana przez Asha B S. No i generalnie on tutaj dodał nową rzadkość zarazem taką pomarańczową i to by było też spoko, brakuje nam nowej rzadkości w Brawl Stars. No i mamy między innymi Mewtwo, czyli legendarny Pokémon, naprawdę giga rzadki i mocny. Mamy Pikachu, chyba najpopularniejszy Pokémon. Mamy też oprócz tego Charizarda, czyli też jeden z takich bardziej znanych, fajnych poksów związany z ogniem i no te trzy postacie byłyby też naprawdę spoko. Napiszcie, która z nich według was jest najlepsza, a ja chyba najbardziej chciałbym Mewtwo, ale jeśli chodzi o update pokemonowy, to tak naprawdę dodane byłoby wszystko, nawet nowy karnet zadymiarski, nowy sezon karnetu i to mógłby być kolejny, ten trzydziesty piąty, co będzie teraz, tylko trzydziesty szósty sezon. I tu nawet mamy propozycję, jak mogłoby wyglądać no to tło, ten ekran tego karnetu. Co prawda jest troszkę zrobiony w słabej grafice, w słabej jakości, aczkolwiek sam zamysł, że jest tutaj ten Pokémon Żółwik, czy chyba Squirtle on się nazywał. E, oprócz tego mamy tutaj podstawowego ziomala z Poksów, który się opiekował Pikachu, e, no i jeszcze jednego ziomka w skinie. E, no to naprawdę myślę, że wygląda to spoko, tylko no ten karnecik trzeba było jeszcze dobrze dopracować, ale taki sezon pokemonowy w karnecie na pewno by oddał. I na koniec może jeszcze dwa naprawdę kozackie skiny, więc nie włączajcie, bo jak je zobaczycie, to będziecie w szoku. Na początek Daryl Pokeball. Obczajcie tego gościa, no przecież to jest coś pięknego. Nie wiem, idealnie pasuje do niego ta piłka pokeballowa i no, sami widzicie, jak fajnie zostało to zrobione. Byłby to jeden z lepszych skinów do Daryla i ja bym naprawdę bardzo, ale to bardzo go chciał. Tym bardziej, że sam kiedyś grałem mnóstwo w taką gierkę, jaką jest Pokémon Go, gdzie się łapie te Pokémony. Dajcie znać, czy też w nią kiedyś graliście, czy nie, bo ja naprawdę dużo w nią pykałem kiedyś. No a drugi skin, którego jeszcze wam chcę pokazać, to jest mój faworyt, czyli Snorlax Nita, ponieważ Snorlax to był jeden z moich ulubionych Pokémonów, ten, który siedzi za Nitą i on by robił jako jej misiek, jako Bruce. No a generalnie Nita miałaby takie fajne wdzianko też Snorlaxowe, niebieskie i no, strzelałaby Pokebolami. Coś pięknego naprawdę. Proszę, dodajcie takie skiny, dodajcie taką współpracę, ja byłbym wielkim fanem. A w tym odcinku to już na tyle. Dajcie znać, co wy sądzicie o tej współpracy. Myślę, że byłaby naprawdę ciekawa. Do zobaczonka dzisiaj na odcinku na kanale Torii trzy o godzinie szesnastej i na live'iku wieczorkiem. Siemano!